Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w drugiej kawie witam Maciej Nowak. Moim gościem dzisiaj jest Grzegorz Jaeger, Stowarzyszenie Libertariańskie. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Stowarzyszenie Libertariańskie wspólnie ze Stowarzyszeniem Republikańskim przygotowało mapę wydatków Opola i zatrudnienia w miejskim sektorze publicznym. O co chodzi z tymi mapami?
Mhm. Chodzi o to, żeby przedstawić w wizualnej formie, takiej bardziej przystępnej dla mieszkańców miasta, to na co przeznaczane są pieniądze w naszym mieście. No bo sprawozdanie z wykonania budżetu ma ponad dwieście stron. E, wątpię, żeby...
Podejrzewam, że nikomu nie chce się tego przeglądać i czytać.
Tak. Tak, tak. Więc my zrobiliśmy to za, za właśnie mieszkańców miasta i pokazaliśmy to właśnie w takiej formie obrazowej.
Z czego można się konkretnie z tych map dowiedzieć?
No, można się dowiedzieć, w jakich obszarach najwięcej wydatków jest przeznaczanych. I to właśnie w Opolu wygląda w sumie porównywalnie jak, jak w innych miastach, czyli najwięcej na oświatę, później transport, łączność, dalej pomoc społeczna. Te obszary właśnie w większości miast wyglądają podobnie.
Czy celem jakby sporządzania tych map jest ocena tego, czy jest dobrze, czy źle, porównanie się, czy to jest, że tak powiem, przedstawienie suchych faktów?
Chcieliśmy faktycznie zrobić to w taki sposób, żeby jakoś uniknąć, uniknąć ideologii, czyli przede wszystkim pokazać, jak jest naprawdę. Natomiast mamy nadzieję, że to w jakiś sposób pokaże, czy zwiększy świadomość mieszkańców Opola i będzie jakiś, jak, w jakimś stopniu też formą kontroli nad tymi wydatkami, żeby też władze miejskie miały świadomość, że ktoś na to patrzy, a nie, że to gdzieś jest ukryte właśnie w tych sprawozdaniach, które nie są zbyt popularne.
Czyli jakby ta inicjatywa nie ma jakiegoś podtekstu politycznego, tak, że tutaj robimy, nie wiem, PiS robi mapę, bo Platforma rządzi, to trzeba im dołożyć.
Mhm. No nie, my nie jesteśmy politykami, my jesteśmy społecznikami, którzy chcą, żeby miasto rozwijało się w jak najlepszym stopniu. I właśnie mapa służyć ma temu, żeby, żeby pokazać to, jak to wygląda, unikając faktycznie tego, żeby w jakiś sposób się politycznie ukierunkowywać. Natomiast my mamy jakieś tam swoje poglądy. Chcielibyśmy, żeby, żeby miasto wydawało jak najmniej pieniędzy, ponieważ uważamy, że dysponuje faktycznie dużym, du, du, dużą częścią tego, co, co zarobili Opolanie, czy też Polacy, tak, bo oczywiście w budżecie Opola znajdują się też subwencje z budżetu państwa.
Mhm. Porównywałeś to z innymi miastami?
Mhm. Tak, tak.
I jak wypadamy na tym tle?
Można sobie porównać na przykład z miastami, które są porównywalnej wielkości i tam, podobnie jak w Opolu, gdzieś można powiedzieć, że na statystycznego mieszkańca Opola przypada gdzieś około pięć tysięcy złotych, jeśli chodzi zarówno o wydatki, jak, jak, i o, jak i o dochody, bo to jakby tutaj nie ma aż takiej dużej różnicy. Co prawda oczywiście większość lat jest takich, że jest deficyt budżetowy, tak jak w ubiegłym roku trzydzieści cztery miliony złotych na minusie.
No ale pięć tysięcy złotych to jest taka kwota, która przypada na jednego mieszkańca.
To jest pięć tysięcy tego długu, tak? Tak tam trzeba przeliczyć? Czy...
Do, zarówno dochodów, jak i wydatków w budżecie.
Mhm, mhm, mhm.
A na przykład gdybyśmy spojrzeli na, na wpływy do budżetu Opola, to taki typowy Opolanin, załóżmy, który zarabia pensję minimalną tysiąc sześćset brutto w ubiegłym roku, wkłada do tego budżetu Opola sto piętnaście złotych. A drugie tyle, nawet ciut więcej, trafia do budżetu państwa i trzeba zauważyć, że to jest tylko jedna czwarta wpływów budżetu Opola. No to trochę pokazuje, że trzeba bardzo wiele zabrać, żeby później można było rozdawać, a wiadomo też, że przy tym rozdawaniu część pieniędzy przeznacza się na administrację, więc pytanie, czy to jest efektywne.
I czy tych pieniędzy nie jest przeznaczonych na administrację za dużo? I można odpowiedzieć od razu, że tak.
Teza tak, warta postawienia i chyba warta potwierdzenia.
Mhm. Ta mapa została, te mapy zostały sporządzone tylko za ostatni rok, dwa tysiące trzynasty?
Za dwa poprzednie lata chcieliśmy właśnie też mieć, mieć możliwość porównania, jak to się przedstawiało w ubiegłych dwóch latach, żeby uniknąć tego, że pokazujemy tylko jeden rok. I mam nadzieję, że w kolejnych latach też za to będziemy się zabierać i wtedy będzie możliwość większej, głębszej analizy.
Mhm, mhm. I na podstawie tego roku dwa tysiące dwunastego i trzynastego jakąś tendencję już można nakreślić?
<clears throat> Można zauważyć faktycznie, że budżet rośnie z roku na rok, jeśli chodzi o wydatki, jak i o dochody. Można też zauważyć, że wydatki na wynagrodzenia się zwiększyły, chociaż akurat liczba etatów, która jest wykazana w sprawozdaniu, zmniejszyła się, co prawda o siedem czy sześć osób, natomiast tak można porównywać.
Niemożliwe, czyli to przeczy tezie o rozroście administracji, tak?
Natomiast patrząc na, na, na kwoty wynagrodzenia, widzimy, że jest więcej pieniędzy przeznaczanych.
Aha, czyli liczba mhm. etatów się zmniejszyła, ale więcej pieniędzy wydajemy.
Tak, tak, tak. Tam zdaje się jakaś szkoła została zlikwidowana, więc być może to jest powód. Bo, bo akurat oświacie jest najwięcej osób zatrudnionych.
Z tego to, z tego to się wzięło. Mhm, mhm. W jaki sposób zbieraliście te dane, te informacje? Czy one są wiarygodne?
No przede wszystkim sprawozdanie z wykonania budżetu, więc ufamy, że, że są wiarygodne.
Mhm, mhm. Nikt tam pewnie jakiejś kreatywnej księgowości nie robi, znaczy należy mieć taką nadzieję.
Mhm.
Zresztą to jest oceniane przez Regionalną Izbę Obrachunkową na przykład, także nie ma tutaj żadnych, żadnych obaw.
Tak, tak, to musi być przyjęte, więc myślę, można, można zaufać.
Okej. Stowarzyszenie Republikańskie prowadzi taką akcję jeszcze Polska bez P I T. Czy wy jako Stowarzyszenie Libertariańskie też się w to włączacie?
Mhm. No my wolelibyśmy, żeby faktycznie Polska była bez P I T, natomiast ta akcja bardziej polega na tym, żeby ujednolicić rozliczenia podatkowe, żeby w jakiś sposób zmniejszyć koszty funkcjonowania i obsługi poboru tych podatków, no bo one są ogromne, a podatek dochodowy to nie jest e, największa część budżetu państwa. Tak naprawdę najwięcej idzie z V A T u czy akcyzy.
No, ale to nie można zlikwidować P I T u całkiem, bo to bezrobocie by nam skoczyło. Część urzędu aparatu skarbowego <laughs> zostałaby bez pracy.
Nie, no te pieniądze były, były, byłyby, myślę, wykorzystane bardziej efektywnie.
Mhm.
Przedsiębiorcy wiedzą, co z tymi pieniędzmi zrobić, jak je, jak je zainwestować.
Mhm. Ja spotkałem się kiedyś z takimi danymi, że ściągnięcie jednej złotówki z zaległych podatków kosztuje nas tam złoty trzydzieści.
Mhm.
No na przykład, tak.
To, to jest, że tak powiem, ten aparat totalnie niewydolny.
Gra nie warta świeczki.
Gdyby on działał na zasadach wolnorynkowych, to absolutnie nie miałby, po jednym roku musiałby zwinąć interes, można powiedzieć.
No tak, więc warto byłoby to zrobić, myślę.
Mhm. Czy jest szansa na to, by te pity ujednolicić i uprościć przede wszystkim?
W tym czasie właśnie trwa zbiórka podpisów pod takim projektem Stowarzyszenia Republikanie i zdaje się, trzy miesiące są na to, żeby zebrać odpowiednią liczbę podpisów, więc trwają prace nad tym.
I co, ograniczymy się zamiast tych tam, nie wiem, piętnastu czy trzydziestu pitów do, do jednego, który dla wszystkich będzie identyczny?
Tak, tak, do, właśnie do tego będzie to zmierzało, żeby zmniejszyć różnice w stawkach, w ulgach, żeby jak najbardziej uprościć to rozliczenie.
Założenie jak najbardziej słuszne, ale czy realne do przeprowadzenia?
W tym roku są wybory, więc zdaje się nieparlamentarne, natomiast w wielu, wielu jednostkach, więc myślę, że też jakaś zmiana polityczna nastąpi i widzę, że chyba następuje w kierunku takim bardziej wolnościowym.
Parla-
Mam taką nadzieję.
Dobrze by było.
Więc być może będą takie też władze, które będą bardziej popierały takie pomysły.
Tylko patrząc na te losy tych projektów obywatelskich w Sejmie, no to one tam za dobre nie są generalnie.
No czasami faktycznie się rozbijają po pewnym czasie. Jest jakiś szum medialny, a później nagle się to spłyca. Ale poza parlamentem też są takie siły, które, które już teraz zwiększają swoje poparcie, no i mam nadzieję, że, że tam wejdą.
Mhm, mhm. Czym jeszcze zajmuje się Stowarzyszenie Libertariańskie? Co jeszcze robicie?
Stowarzyszenie Libertariańskie tak naprawdę powstało we Wrocławiu i tam większość akcji zostało przeprowadzonych, również w Poznaniu. Na przykład była taka akcja dotycząca Wyspy Słodowej, na której zbiera się wiele osób w celach kulturalnych, rozrywkowych, żeby tą wyspę sprywatyzować i w jakiś sposób, żeby to tętniło życiem bardziej niż w tym momencie, bo jednak większość rzeczy, które się tam odbywają, robi się chyba nielegalnie.
Czyli żeby to, że tak powiem, zorganizować, jakieś, w jakieś ramy ująć, tak?
Tak, tak, żeby tak wolnorynkowo podejść do tematu, mhm. żeby miasto nie, nie musiało też utrzymywać tego miejsca, ale oddało to jakiemuś inwestorowi, który zrobił z tego użytek.
I udało się?
Jeszcze akcja trwa, także władze są oporne w tym, żeby...
Mhm, mhm.
żeby...
A w Opolu jakieś takie podobne pomysły?
No właśnie myślimy nad tym, co, co, co będzie naszym kolejnym projektem. Być może warto będzie się pochylić też nad budżetem województwa, bo oczywiście wydatki, które są w Opolu, to nie tylko budżet miasta, ale też budżet województwa, no, w którym też jest wiele milionów i można by sprawdzić, gdzie one idą.
I ilu osób się zatrudnia? I po jakich znajomościach?
Tak jest. No to, to...
<laughs> To ostatni temat modny.
<laughs> Tego akurat nie ma w sprawozdaniu, tak.
No tak, to jest sucha statystyka w rozliczeniu budżetu, tego się nie, nie ujmuje.
Mhm.
Okej, no to życzę wam powodzenia, wszystkich Opolan zachęcamy.
Mhm.
Gdzie można znaleźć tą mapę, gdyby ktoś chciał się zapoznać?
Ja tutaj mam egzemplarz ze sobą, natomiast mapa również znajdzie się na stronach Stowarzyszenia Republikanie oraz Stowarzyszenia Libertariańskiego. I mam nadzieję, że będzie to taki viral, który będzie krążył po internecie i zdobywał coraz większą popularność.
Dziękuję za rozmowę. Grzegorz Jaeger, Stowarzyszenie Libertariańskie, był moim gościem w drugiej kawie.
Dziękuję.